Ekspedycja Roraty. Poszukiwacze zaginionych cnót. Dlaczego taki temat? Niepokoimy się o osła somalijskiego, fokę mniszkę, mandżurskiego żurawia czy pandę, takiego sympatycznego misia, niestrudzonego przeżuwacza pędów bambusa. Ale może nadszedł czas, żeby uświadomić sobie, że oprócz pewnych gatunków zwierząt istnieją także cnoty zagrożone wymarciem. Znikają z naszego życia, jak takie stare graty. Właściwie wmówiliśmy sobie i im, że są niepotrzebne, może zajmują zbyt dużo miejsca, wręcz są zagrożeniem dla współczesnego życia, takiego pełnego dynamizmu, nastawionego na sukces, ale życia często pozbawionego jakiegoś głębszego sensu. Tak więc te cnoty uciekły i ukryły się. Nie wiem, czy oglądaliście taki film Sekretne życie Waltera Mitty. Bardzo zabawny i dosyć mądry film. Jest to historia właśnie Waltera, głównego bohatera, który jest pracownikiem magazynu Life. Zajmuje się zdjęciami, wywołuje zdjęcia i lubi tak codziennie sobie wyobrażać siebie jako herosa, który doświadcza niebezpiecznych przygód. Bardzo często koledzy go wyśmiewają, a ten odlatuje w krainę wyobraźni, gdzie wszystko idzie po jego myśli. Któregoś dnia znika zdjęcie na okładkę ostatniego wydania czasopisma i dalsza kariera Waltera stoi pod znakiem zapytania. I Walter wyrusza w podróż na koniec świata, aby odnaleźć kompletnie nieuchwytnego fotografa, Seana O'Connella, bo chce odzyskać to ostatnie zdjęcie. I Walter nie wie, że wyrusza w podróż, by odnaleźć tak naprawdę samego siebie. Jest taka piękna scena, kiedy Walter odnajduje tego fotografa gdzieś daleko w Himalajach. Ten siedzi z aparatem i czegoś wypatruje. Kiedy Walter podchodzi, O'Connell mówi: postaraj się być cicho. I pokazuje palcem na jedną z grani i mówi: tam jest pantera. Mówią o nich koty duchy.
Koty duchy? Pyta się Walter. Tak, bo to, co piękne, nie rzuca się w oczy. Bo to, co piękne, nie rzuca się w oczy. I tak jest, moi drodzy, z cnotami. Żyją w ukryciu i są piękne. Dlatego chciałbym, żebyśmy podczas tego adwentu, tych rorat, wyruszyli w podróż, tak jak Walter, by odnaleźć te piękne cnoty, ale nie tylko je odnaleźć, by zrobić im zdjęcie, by o nich poczytać, czegoś się dowiedzieć, ale przede wszystkim, aby zacząć nimi żyć, aby zobaczyć, że są tak bardzo potrzebne, potrzebne w naszym codziennym życiu. I te cnoty to cierpliwość, uprzejmość, milczenie, delikatność, szacunek, skromność, powolność, poświęcenie, łagodność, spokój, wstyd, szczerość, zrównoważenie, uczciwość, dyskrecja, miłość, poczucie obowiązku. Jest jeszcze wiele innych. Ale każdego dnia podczas rorat chciałbym, abyśmy odnaleźli jedną z tych cnót. Aby to była nasza podróż przez roraty, przez adwent. Jestem przekonany, że kiedy odnajdziemy te cnoty i ośmielimy się nimi żyć, to może się okazać, że w naszym życiu i w ogóle w świecie jakoś to wszystko zacznie działać inaczej. Więc zapraszam Was do tej podróży, a właściwie na koniec warto by powiedzieć, czym są te cnoty. Mówiąc najkrócej, idąc za nauczaniem Jana Pawła drugiego, cnotą, czyli sprawnością moralną nazywamy to, przez co człowiek staje się dobry jako człowiek. Gdyby ktoś chciał pogłębić temat, to odsyłam do Katechizmu Kościoła Katolickiego, tam jest więcej, ale niech na nasze potrzeby o poranku, gdy jeszcze umysł trochę nierozbudzony, starczy nam ta jedna prosta definicja. Cnotą, czyli sprawnością moralną, nazywamy to, przez co człowiek staje się dobry jako człowiek. I obyśmy wyruszyli w podróż ku dobremu, odnaleźli cnoty i zaczęli nimi żyć w życiu codziennym. Serdecznie Was do tej podróży, do tej ekspedycji zapraszam.